Witajcie kochani na kanale Komputerowe Sztuczki. Dzisiaj pokażę Wam, jak w awaryjny sposób można naładować telefon. Ten tutaj Samsung, akurat telefon mi padł. Padło gniazdo ładowania. Przeżarło styki główne i po prostu telefon nie był w stanie się ładować. Teraz jest podłączony do ładowania. Już się telefon naładował i tak to wygląda cały tutaj schemat ładowania. Tutaj mamy czerwony kabelek plus, minus i tutaj mamy pięte podpinę baterii plus, minus. Tak to wygląda po podłączeniu. Dobra, ok. Ja teraz to podłączę od ładowarki i pokażę Wam, jak to zrobić i pokażę na co zwrócić uwagę. Dobra, ja sobie tutaj plusa sobie rozłączyłem, minusa także. Ja Wam pokażę, jak to mam zrobione. Dobra, teraz mam odłączone od ładowania i jeżeli nie ma żadnego zwarcia tutaj na tych stykach, są dobrze włożone, to telefon, jak widzimy, się nam włącza. Trochę brudny jest, ja go chwilę przeczyszczę, zanim on się włączy. Teraz mi się kabelki pozwierały podczas czyszczenia. Dobra, włączam jeszcze raz. Tu teraz mi się trochę przesunął kabelek. Dobra, ja Wam teraz pokażę, jak to zrobić. Z tego kabelka tutaj od ładowania wziąłem sobie nadmiar, trochę sobie obciąłem, takie krótkie odcinki. I tutaj na baterii mamy zaznaczone plus i minus. I jeżeli sobie tak przysuniemy trochę tą baterię plus minus, to widzimy tak, plus idzie do pierwszego pina, a minus idzie do pina trzeciego. No i mamy sobie teraz te kabelki.
I musimy je włożyć odpowiednio tak jak są oznaczone. Czarny kabel to zazwyczaj jest minus i wkładamy sobie je tutaj pod te blaszki, pod te piny. Ok, włożyłem. Lekko zaginam do góry. Minus mam włożony. To samo robię plusem, sobie tylko lekko zroluję kabelek. Dobra. Kabelek ładny zrolowany. I wkładam pod pin numer 1. O, tak sobie zaginam. I widzimy, mamy włożone kabelki. Je lekko naciągamy. Moment, teraz sobie lekko je naciągamy, aby one się zaparły w środku tego pinu. Ok. Tutaj nam minus teraz wyleciał. No to trochę kombinowane jest, ale pomoże nam to w sytuacji, gdy nie mamy ładowarki. Ja teraz sobie włożę tego minusa. Cyk, naciągam. I teraz na koniec dociskam baterię. Tutaj widzę, że plus nam tutaj by zwarcie robił. Ja teraz sobie włożę. Lekko sobie zaginam i wkładam pod plusik. Dobra. I staramy się, żeby te kabelki ciągły na wprost, żeby tutaj nigdzie nie dotykały sąsiednich pinów. I na koniec dociskamy tą baterią. No i niestety lipa, plus poleciał. Próbujemy jeszcze raz. No, trochę zabawy przy tym jest, ale kurczę, jeżeli jesteśmy w awaryjnej sytuacji, no to naprawdę no, nie mamy wyjścia. A jeżeli potrzebujemy telefon na tak zwane CITO, o i teraz o, ładnie nam się zacisły. Tutaj sobie roluję końcóweczki. Tutaj będziemy podłączali kabel ładujący. Sprawdzimy jeszcze, jak to tam wygląda z napięciem. Tutaj mamy miernik. Taka bateria, ona ma Nominalnie ma 3,8. Tutaj nam na mierniku najbliższa wartość, jeżeli mamy 2, no to nam będzie pokazywać cały czas 1. A tutaj sobie ustawimy na 20 i nam prawidłowo powinno pokazać napięcie. Sobie sprawdzamy czarny oczywiście, czerwony. No nie wiem, o. Tam będziecie widzieli. I tutaj mamy telefon do czarnego i do czerwonego. Widzimy, ma 3,8, tak? Pokazuje ujemne, bo mamy odwrotne styki. Teraz będzie dodatny. Nie chcę mi się zawijać wokół kabelków. I tak widzimy, mamy 3 z kawałkiem. Dobra. Tutaj mamy kawałek przewodu właśnie, ten, który na początku filmiku rozplątywałem. Tutaj mamy czerwony, czyli w standardzie USB, USB mikro typu B. No to mamy plus i czarny to jest minus. Czerwony plus, czarny to jest minus. Bardzo ważne, przed podłączeniem wypinamy kartę pamięci, kartę SIM, gdyż one są bardzo wrażliwe na skoki napięcia i możemy po prostu je zwyczajnie uszkodzić, a tak sobie możemy na szybko podpiąć. Najpierw co robimy? Najpierw sobie tutaj zawijamy, ale możemy też przed zawinięciem sobie robimy taki trik, że tutaj mamy te dwa kabelki, nie? Załóżmy, że przez tydzień będziemy tam musieli ładować, nie? No okej, no to co robimy? Bierzemy sobie kawałek taśmy. Najlepiej, jeżeli byłaby to taśma izolacyjna, ale na razie mi się nie chce schodzić na warsztat, specjalnie szukać, no to utnę sobie tutaj kawałek zwykłej taśmy.
I tutaj bardzo ważne, aby tak sobie to załapać. Tu na początku, to jest najważniejsze. Tu na począteczku, aby te dwa kable nie miały kontaktu ze sobą, bo wtedy będziemy mieli zwarcie. Jeżeli mamy zwarcie, te dwa kable się stykają. Samsungi mają takie zabezpieczenie przeciwzwarciowe, że jeżeli telefon wykryje zwarcie, to on nam się nie włączy. I teraz jak widzimy, <laughs> ja nawet nie mam pojęcia, czy on jest naładowany, bo dawno z tego nie korzystałem. No ale ja wam pokazuję tutaj, jak to w ogóle zrobić. No i sobie tutaj czerwony do czerwonego, plus do plusa, minus do minusa, czyli czerwony do czerwonego, plus i minus do minusa, czyli czarny do czarnego. Ok, no to podłączamy sobie, tak sobie, tak na szybko sobie skręcam. No, normalnie jeżeli ktoś nie ma możliwości, a będzie potrzebował przez dłuższy czas tak łączyć, żeby naładować telefon, to są takie szybko złączki wagą, które można spinać i rozpinać i to jest moim zdaniem najlepsze rozwiązanie. I jak widzimy, tutaj mamy podłączone i podłączamy do ładowarki i teraz nam się telefon ładuje. No. Jeżeli nie ma żadnego zwarcia na kablach tutaj, telefon nam się powinien włączyć. Teraz on się nam włącza. Chwilę poczekamy, bo będzie bardzo ważna rzecz. Chcę wam pokazać, o co właściwie chodzi i jak sprawdzić, czy telefon się ładuje, jest naładowany i tego. Bo normalnie przy takim podłączeniu idzie całe napięcie, idzie na telefon. I tutaj nam pokazuje 100% baterii. Ja wyłączę na chwilę lampę. OK. I nam pokazuje 100% baterii cały czas. Nie pokazuje nam żadnej ikony ładowania i jeżeli chcemy sprawdzić, w jakim stopniu ten telefon jest naładowany, to wtedy musimy odłączyć go od ładowarki i uruchomić ponownie i wtedy nam pokaże, w jakim stopniu jest naładowany. Jeżeli telefon jest kompletnie jest rozładowany, nie widzimy, czy się ładuje, czy się nie ładuje. Dobrą metodą sprawdzenia jest dotknięcie ładowarki. Jeżeli ładowarka jest ciepła, znaczy, że pracuje i że przepływa przez nią prąd. Ewentualnie, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy kabel nam podaje prąd, to tak jak już mówiłem, korzystamy z miernika. Ja teraz odłączyłem od ładowarki. Bateria nam pokazuje setka. Jest to ostatni stan, ale zaraz zobaczymy. Zrobimy sobie resecik. Ja sobie tak te kabelki zostawiam, bo w razie przyszłości bym potrzebował z telefonu jakieś zgrać zdjęcia, filmy, by trzeba było doładować, to o. I teraz jak rozłączyliśmy, zamknął nam się cały ten układ i teraz sobie tak wpinam, powinno działać, bo wtedy ten prąd będzie krążył i teraz nam się powinien telefon uruchomić. A jak nie, to prawdopodobnie gdzieś tam za mocno pociągłem i mogło być zwarcie. No i jak widzimy, układ nam się nie zamknął, no niestety będzie trzeba to sobie rozpiąć. Dobra, rozpinamy, to jest tylko film instruktażowy. Przypominam, że wszystko robicie na własną odpowiedzialność. Dobra, wkładam tę baterię, uruchamiam ponownie. Zobaczymy, ile procent nam naładowało. Od razu zamykam sobie klapkę i zaraz wszystko będzie wiadomo. Jeżeli ta ładowarka, tak jak Wam pokazywałem, ładuje, to macie wszystko prawidłowo podłączone, te druciki tego, tak jak Wam pokazywałem, to macie 100%. Jeżeli macie gdzieś jakieś naderwane, to o, i teraz widzimy, się nam uruchomiło, wyłączę lampę.
I teraz widzimy, że telefon nam się naładował do 52% i mamy 52% baterii, nie telefonu. <laughs> No i to był pierwszy sposób. Drugi sposób to jest tak, że możemy sobie naładować telefon bez, włączę światło, możemy sobie naładować telefon bez ryzyka uszkodzenia karty SIM, karty pamięci lub całego urządzenia. Tyle, że wtedy te przewody, co ja Wam pokazywałem, to sobie zwijamy w taką kuleczkę, tak aby one tutaj wchodziły na te styki. Patrzymy, gdzie mamy plus, czerwony, przypominam, czerwony kabelek do plusa. Przykładamy i sobie możemy taśmą izolacyjną tak na szybko sobie zakleić. I czarny też sobie taką robimy kuleczkę, trzeci pin. O, robimy sobie kuleczkę i te też przykładamy do trzeciego pinu. I tu sobie obklejamy od góry albo od tej strony. O, sobie przykładamy tak i sobie od góry naokoło sobie taśmą izolacyjną robimy. Możemy też zrobić tak, że sobie takie krótkie przewodziki, jeżeli mamy problem, żeby to podłączyć, to na tych krótkich przewodach robimy sobie taką kuleczkę i sobie podłączamy. I wtedy sobie ładujemy taką baterię za pomocą właśnie ładowarki. No, sprawdzimy, jak to wygląda na mierniku. Co nam tutaj ten miernik pokaże w ogóle. Przekładam sobie minus plus 385. Czyli się zgadza, nominalne jest napięcie, bateria podaje prąd. Jeżeli my przykładamy na odwrót, tak jak ja zrobiłem, czerwony do plusa, czarny do minusa, to nam podawało ujemne. A teraz na odwrót, czyli mamy obwód zamknięty, nam pokazuje dodatnią wartość 3,84.
No i mam nadzieję, że Wam pomogłem w trudnych sytuacjach. Sam miałem taką sytuację, że pojechałem na urlop. Miałem inne wejście ładowarki do telefonu USB typ C. Przy sobie miałem ładowarkę tylko USB typu B. No i sobie tak obrobiłem tak na szybko kable, podłączyłem pod baterię, doładowałem i no po prostu jakoś się udało tamten urlop spędzić bez utraty kontaktu i także to by było na tyle. Komu pomogłem i poczuł się, że zrobiłem dobrą robotę, może dać łapkę w górę, ewentualnie zasubskrybować. Dzięki, to by było na tyle i jeżeli będzie coś ciekawego do opowiedzenia, nagrania, z pewnością pojawi się u mnie na kanale. To było wszystko. Hej.